Witajcie kochani, dzisiaj najkrócej jak się da o hibiskusach, czyli ketmiach, a szczegółowo o hibiskusie, czyli ketmii Luna. Zapraszam do oglądania i zachęcam do subskrypcji. Tak więc, moi drodzy, w przyrodzie występuje kilka gatunków. W przyrodzie. W Polsce dostępnych jest kilka gatunków hibiskusów i należy tu rozróżnić takie poszczególne grupy, ponieważ często z tym są problemy. Tak więc, moi drodzy, jednym z hibiskusów jest hibiskus ketmia syryjska. Ketmia syryjska, czyli hibiskus syryjski, jest to najczęściej drzewo lub krzew, który jest obficie obsypany kwieciem. Te kwiaty, tych odmian hibiskusa syryjskiego jest całe mnóstwo, czyli są różne wersje kolorystyczne i różne kształty kwiatów. Hibiskus syryjski ma kwiaty najmniejsze ze wszystkich hibiskusów, ale jest mrozoodporny. Drugim hibiskusem jest hibiskus bagienny, hibiskus błotny, ketmia błotna. Jest to roślina, która jako pierwsza trafiła do, druga właściwie trafiła do Polski. Pierwszy był hibiskus syryjski. Ketmia bagienna zdobyła serca działkowców swoimi potężnymi kwiatami. Jej kwiaty są największe, sięgają 30 cm średnicy. Ketmia ma pokrój jakby takiego słonecznika, gdzie na szczycie rozwijają się przepiękne kwiaty. Oczywiście można ją formować, uszczykiwać, ale raczej ma pokrój taki właśnie słonecznikowaty. Minusem tej rośliny są wymagania glebowe, ponieważ jak sama nazwa wskazuje, jest ona bagienna, czyli błotna. I to błotko musi być liściaste, to bagienko musi być liściaste. W dodatku jeszcze ketmia bagienna źle znosi nasze zimowe mrozy. Bardzo wiele osób zakupiło sadzonki i niestety, ale roślina nie przetrwała zimy.
Być może komuś się udało i wtedy posiada przepiękną, wielką kępę z takimi olbrzymimi kwiatami, ale mówię, bardzo wiele osób zraziło się tym, że nie może posiadać tych pięknych kwiatów, ponieważ warunki klimatyczne nie odpowiadają tej roślinie. I w związku z tym w Ameryce opracowano, wymyślono czy wyprodukowano ketmię bylinową. Ketmia bylinowa to nie jest to samo co ketmia bagienna. Ketmia bylinowa została wyprodukowana na rynek europejski. Rośnie bardzo dobrze w każdej glebie, u mnie rośnie w piaseczku. Nie znosi bagienka, nie znosi zbyt mokrego podłoża i łatwo zimuje. Oczywiście należy ją okrywać, ale zimuje łatwo, także nie ma z nią większych problemów. Jeżeli chodzi o ketmię bylinową, wyróżniamy całe mnóstwo różnych jakby pododmian tej ketmii. U mnie jest ketmia Luna, która dorasta do 120 cm, tworzy przepiękne kopuły. No u mnie tu rośnie zbyt gęsto, ale tworzy przepiękne kopuły, które mają kwiaty wokół, ze wszystkich stron, niezależnie od tego, z której strony pada słońce. I to jest piękne, bo roślina może rosnąć jako taki soliter gdzieś tam w centrum i wokół jest piękna i kolorowa. Ta ketmia Luna rozmnaża się wyłącznie z nasion, a nasiona powtarzają cechy rośliny matecznej. Nasiona tej ketmii zachowują żywotność tylko jeden sezon, czyli zebrane jesienią można wysiać wiosną w przyszłym roku, a już za następny rok bardzo problematyczne jest kiełkowanie. Dlatego chcąc mieć w razie W, jak ja to mówię, nasiona, trzeba niestety, ale zbierać je co roku, a żeby je zebrać, to trzeba je najpierw zabawić się w pszczółkę, ponieważ kwiat ma taką budowę, że pszczoła, zbierając pyłek, w ogóle omija ten znamię słupka, znamiona słupka.
No taką ma budowę ten kwiat. Prawdopodobnie w Ameryce zapylały te rośliny jakieś inne owady, natomiast większe owady, natomiast tutaj ta pszczoła nie jest w stanie zapylić tej ketmii, dlatego musimy to zrobić sami. Ale to nie jest problematyczne, dlatego że te znamiona słupka są tak widoczne, że nie ma mowy, żeby się nam nie udało. Chyba że zrobimy to zbyt późno lub zbyt wcześnie, no to wtedy nasionka, wiadomo, nie będą zapylone. Ale powinno się zwykle udać. O zapylaniu ketmii powinien być film na moim kanale. Gdzieś tam w archiwalnych filmach z poprzednich być może lat. Jeżeli chodzi o zapylanie jeszcze, należy zapylać pierwsze kwiaty. Ketmia kwitnie zwykle w sierpniu, zaczyna kwitnąć i zapylamy pierwsze kwiaty po to, żeby zdążyły one dojrzeć przed przymrozkami. Nasionka dojrzewają bardzo długo, dlatego z zapylaniem należy się pośpieszyć. Minusem jest to, że pierwsze kwiaty bywają małe. Normalnie ketmia Luna ma kwiaty 20-22 cm średnicy, ale pierwsze kwiaty mogą mieć nawet 18 cm średnicy. No niestety tak to bywa. Wielkość kwiatów wcale nie zależy od ilości nawozów pod rośliną, także tu nie ma co kombinować. Po prostu taka cecha tej rośliny. Na zimę wycinamy te łodyżki ketmii po samej ziemi i okrywamy roślinę. Najlepiej niech to będzie, już doszłam do takiego wniosku, że najlepszym okryciem byłoby jakieś dwa płatki czystej, nieużywanej fizeliny i na to nasypana ziemia albo jakieś liście z ziemią i to powinno wystarczyć. Możemy też dodatkowo, jeżeli roślina rośnie w takim miejscu, gdzie są spore mrozy, możemy dodatkowo przyłożyć gałązkami jedliny albo pudełkiem tekturowym podziurawionym, żeby była cyrkulacja powietrza, no i przytwierdzonym czymś, żeby ten wiatr nie zwiał tej tektury. Nie musi to być pudełko, może to być karton. Na wiosnę już początkiem kwietnia zdejmujemy to okrycie, nie grzebiemy wokół rośliny, dlatego że te nowe pędy są bardzo delikatne i możemy je po prostu oderwać z miejsca, w którym rosną. Po zdjęciu tego zimowego okrycia całość albo jest dwa rozwiązania, albo odkrywamy na dzień, żeby słoneczko ogrzewało miejsce, gdzie rośnie roślina, a na noc ja przykrywam doniczką, żeby ewentualne przymrozki nie uszkodziły tam niczego, albo bierzemy plastikowe wiaderko, na przykład po kapuście kiszonej, robimy otwory gorącym gwoździem rozgrzanym nad kuchenką gazową, musimy mieć do tego kombinerki i robimy otwory we wiaderku, na przykład 4 po bokach i 2 od góry. Małe otworki, żeby ta cyrkulacja powietrza była. I po zdjęciu zimowego okrycia przykrywamy tym wiaderkiem. Wtedy w dzień słoneczko nagrzewa to miejsce, a nocą wiaderko chroni przed przygruntowymi przymrozkami. Do kiełkowania, do momentu obudzenia się rośliny możemy czekać nawet do połowy czerwca, więc proszę uzbroić się w cierpliwość i <laughs> jak ja to robiłam na początku i teraz też mi się zdarza, lupka albo telefon i zdjęcie i szukam, czy roślina budzi się do życia. To jest taki fajny moment. Tylko mówię, czekamy do połowy czerwca. Jeżeli trzeba, jeżeli ziemia jest sucha, podlewamy i czekamy. Kiedy roślina obudzi się do życia i te nowe pędy już mają tam centymetr lub dwa, możemy roślinę podlać jakimś nawozem uniwersalnym z lekka, żeby się jej szybciej rosło. Później, kiedy już te pędy są nieco większe i minie obawa tych przygruntowych przymrozków, czyli po zimnej zośce, po 17 czy 15 maja chyba. Ja bym poczekała jednak do 20 maja, bo teraz się coś zaczyna zmieniać. Możemy podsypać wokół Właściwie w maju to jeszcze nie, bo te pędy są małe. Kiedy pędy mają jakieś 12-15 cm, możemy wokół podsypać nawóz granulowany i do roślin kwitnących albo uniwersalny najlepiej jakiś i mamy spokój do jesieni. Albo co 2 tygodnie podlewamy roślinę jakimś nawozem uniwersalnym, a ostatniego lipca podlewamy nawozem do roślin kwitnących. Jeżeli chcemy, bo na przykład moje hibiskusy są w sumie w tym roku chyba raczej bez nawozu, ja tylko raz podlewałam takim jakby wyciągiem ze skórek z banana. Zostawiłam te skórki pokrojone na kilka dni i tym podlałam moje hibiskusy. Możemy podlać gnojówką, tylko uwaga, jeżeli robimy gnojówkę, niech to będą żywe, zielone rośliny, z których tą gnojówkę robimy, bez chorób, bez żadnych tam grzybów, pleśni i tym podobnych rzeczy. I wtedy taką gnojówką też, rozcieńczoną oczywiście, też możemy te hibiskusy podlać. Jeżeli chodzi o szkodniki, to owszem, jak każde rośliny mogą być narażone na takie ryjkowce, czy jak to się nazywa. To są takie malutkie czarne owady, mają 2 do 3 mm i one wysysają soki z roślin. Pierwszymi objawami są żółknięcie liści. Drugim objawem jest żółknięcie pąków kwiatowych. Ryjkowce, ja je tak nazywam, one znoszą te jajeczko w pąku kwiatowym. Tam się wykluwa z niego gąsienica. Ta gąsienica pożera to, co jej tam smakuje w tym pąku. Pąk usycha, gąsienica się przepoczwarza i kółko się zamyka. I co możemy zrobić? Możemy szukać tych owadów ręcznie, ale to jest syzyfowa praca. W zeszłym roku tak szukałam. Możemy nic nie robić i będzie tak jak u mnie 2 lata temu, że kwitły kwiaty na gołych łodygach. Nie wszystkie zakwitły, bo dużo pąków niestety odpadło. A możemy wykonać oprysk, tak jak ja to robiłam w tym roku. Pryskałam pomidory i resztę oprysków wykorzystałam na hibiskusa. To był skrzyp, czosnek i krwawnik. To był wyciąg, przepis, recepturę znajdziecie gdzieś tam w nowych opryskach na pomidory 2021, czy jakoś tak.
I tym właśnie popryskałam raz hibiskusy i to był strzał w dziesiątkę. Rośliny nabrały kolorystyki, ta zieleń stała się taka żywa, soczysta i zaczęły wytwarzać mnóstwo pąków kwiatowych. Niestety nie wykonałam oprysku drugi raz, ponieważ nie miałam dostępu do krwawnika. Tam, gdzie go zbierałam, został skoszony, bo to było cudze podwórko, a tam, gdzie zwykle rósł, już nie rośnie, ponieważ łąki zarasta roślina zawleczona lata temu gdzieś tam z Ameryki, taka żółta, nie mylić z wrotyczem, pełno tego wszędzie, powinniście wiedzieć, co to za jedna. Także nie miałam i tego krwawnika, więc drugiego oprysku nie wykonałam. Trudno. Pąki kwiatowe w takim układzie trzeba zbierać i niszczyć, deptać, miażdżyć, żeby nie pozwolić się tej gąsieniczce przepoczwarzyć. No i co? No roślina tak czy inaczej przeżyje, tylko wcześniej będę miała jesień, będzie mniej kwiatów. Co by tu jeszcze? Aha, no i oprysk robimy taki przeciwko owadom, zapobiegawczo najlepiej, jak pojawiają się pierwsze pąki kwiatowe. Wtedy zrobić pierwszy oprysk i później za 10 dni drugi oprysk. Powinno pomóc. Także taki hibiskus jest bardzo wdzięczną rośliną, szczególnie kiedy mamy taką deszczową, słotną, szaro-burą pogodę i wychodzimy i widzimy takie piękne, duże kwiaty, to od razu robi się cieplej. Jeżeli chodzi o hibiskusy bylinowe, mówiłam już, że te nasiona powtarzają cechy rośliny matecznej, ale są też hibiskusy bylinowe, które mają nasiona niespodziankę. Po pierwsze, nie trzeba ich samemu zapylać, a po drugie, po wysianiu takich nasion, na przykład wysiejemy jakiś piękny, nie wiem, różowy, a skiełkuje nam jakiś inny piękny, innego koloru. To też jest fajne, też jest ciekawe doświadczenie, tym bardziej, że nie musimy sami zapylać. Owady to robią za nas. Także mówię, tych gatunków hibiskusów bylinowych w tej chwili jest całe multum i to jest fajne.
Reasumując, hibiskus syryjski nie wymaga od nas żadnego wkładu. Kwitnie przepięknie, nie przemarza, po prostu jest. Kupujemy, sadzimy, być może w pierwszym roku chronimy, ale później już czekamy po prostu, aż zakwitnie. Hibiskus bagienny czy błotny, no niestety lubi ciepełko i na zimę musimy go otoczyć ogromną opieką. Ma przepiękne, największe kwiaty 30-centymetrowej średnicy, ale trudno u nas zimuje. No i hibiskusy bylinowe, które też mają przepiękne kwiaty, wprawdzie 20-centymetrowe i 15-centymetrowe, ale w tej chwili dostępne są przeróżne wersje kolorystyczne. W dodatku jeszcze te kwiaty mają przeróżne kształty płatków, także jest w czym wybierać. Zachęcam do zakupu. Nie wiem jak inny, ale mój hibiskus Luna nie ma żadnych wymagań, jeśli chodzi o glebę. Powtarzam, że u mnie rośnie w piaseczku i znakomicie się trzyma. Także w dodatku jeszcze powiem tylko, że pierwsze pędy, które przycinałam, miały średnicę 3 mm, 4, były cieniutkie takie patyczki. W tej chwili jest to kwestia 2 cm, 2,5 cm. Te miejsca po wycięciu widać gołym okiem. Te łodygi są potężne, sztywne, także no cieszy oko. Cieszy oko, jest fajnie. To znaczy, że roślina jest zdrowa i że ma się dobrze. Jeżeli chodzi jeszcze o wycinanie, musicie wycinać po ziemi, zarówno tego bagiennego, jak i pozostałe bylinowe, dlatego że żeby nie przemarzały, nie zostawiajcie antenek, bo rośliny mogą Wam przemarznąć, i nie zostawiajcie antenek, bo mogą się rozwinąć choroby grzybowe. Jeśli okrywacie, to starajcie się, żeby ta fizelina była nowa i No i żeby te liście były suche, nie jakieś zawilgocone, jakieś takie z różnym nie wiadomo czym. To tyle, moi drodzy, na temat jesiennych księżniczek w postaci hibiskusów. Dodam jeszcze tylko, że żaden z tych hibiskusów to nie jest ten, z którego robimy herbatkę pełną witaminy C, bo niektórzy mogą tak myśleć. Hibiskus na herbatkę to jest zupełnie inna roślina i niestety u nas w naszych warunkach raczej uprawa tego hibiskusa nie powiodłaby się. Po prostu jest zbyt krótki czas na to, by rozwinęły się te pąki kwiatowe. No. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam cieplutko i słonecznie mimo deszczu i do usłyszenia.